Siemaneczko moi drodzy, z tej strony Liper, a to są Wieści spod lipy, czyli program informacyjny, którego już dosyć dawno nie było na tym kanale, na moim kanale. Dlaczego go nie było? Było mniej filmów trochę niż planowałem. Mniej filmów niż miałem wrzucać po prostu. Oglądalność była dosyć średnia, więc uznałem, że nie ma sensu wrzucać takiej ilości filmów. Ale teraz od poniedziałku, jak już może zauważyliście, ruszyliśmy pełną parą. Zatem również wracają wieści spod lipy, w których będę sobie podsumowywał poprzedni tydzień i zapowiadał, co będzie w następnym. A także jeżeli macie jakieś pytania, no to możecie pod właśnie wieściami spod lipy zadawać mi te pytania, a ja będę próbował na nie, przynajmniej próbował na nie odpowiedzieć w kolejnych wieściach za tydzień. W każdy czwartek będę się starał, aby takie wieści się pojawiały. Przejdźmy może do filmów, które niedawno wrzuciłem. O dwóch szczególnie chciałbym z wami się podzielić tutaj moimi przemyśleniami. Mianowicie Biskupin 2013. Chciałbym poznać wasze zdanie na temat tego filmu. No, napisaliście mi tam już trochę różnych komentarzy. I się chciałem was zapytać, czy chcecie więcej takich materiałów. Jest druga część już dawno gotowa, Biskupina czeka na wrzucenie. Może nawet dzisiaj będzie to wrzucone. Nie wiem, możecie mnie spróbować przekonać w komentarzach, żebym dzisiaj to wrzucił. No to jedna rzecz, a druga rzecz, chciałem, jeżeli są wśród was, a wiem, że są fani gry Duel of Champions, żebyście mi powiedzieli, co myślicie o takim sposobie nagrywania filmu, jaki jest właśnie w tym odcinku Duel of Champions, z nieprzypadkowym tutaj tytułem, z Trollface'em w tle. Jeżeli obejrzycie ten materiał, to na pewno się zorientujecie dlaczego. Umieściłem w nich kilka takich różnych dodatków, że tak powiem, na tle całego filmu, więc no nic, jeżeli, no, napiszcie mi po prostu swoje zdanie, co o tym sądzicie. Co nowego w Don't Starve? Wolfgang, którego nagrywałem wcześniej, niestety zmarł śmiercią tragiczną podczas nagrywania jednego z poprzednich odcinków. Zatem mamy już nowego bohatera. Oho. Nie wiem, co to za komunikat. Nieważne, ale on mi się coś pojawia przy tym programie nagrywania. Nie wiem dlaczego. Mam nadzieję, że się więcej nie pojawi. Co do tego Don't Starve, mamy nową postać Woody. Bardzo muszę przyznać, że mi się spodobała. Dosyć ciekawie się nią gra.
Też zapraszam do obejrzenia, ale mówię wam, szczególnie zależy mi na tym, żebyście zobaczyli ten film, czyli Duel of Champions, 11 odcinek. Tam przedstawiam taką talię, dosyć nowy deck z Cassandra 640. Jak to już mówiłem, z Trollface'em w tle. Jutro standardowo się pojawi Orcs Must Die, w sobotę będzie Alan Wake, 13 odcinek i w niedzielę wraca Wiedźmin. Miałem ochotę w niego pograć przez dłuższy jakiś czas. Steam mi cały czas wyrzucał jakiś błąd, kiedy próbowałem włączyć tą grę. Teraz już wszystko, jak ostatnio sprawdzałem, jest ok, więc w niedzielę wraca Wiedźmin. Bora, którego pozdrawiam z tego miejsca, napisał mi, że jego zdaniem powinien się wrócić, Wiedźmin powinien wrócić na kanał, co mnie na pewno też trochę zmotywowało, albo aby ten Wiedźmin wrócił, więc na pewno tak teraz w niedzielę będzie. No chyba, żeby coś jakiegoś jakaś randomowa sytuacja się zdarzyła. Ale to bym wam jeszcze pewnie napisał w jakimś biuletynie czy coś. Tak jak mówię, pytajcie, jeżeli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Za tydzień w wieściach spod lipy postaram się na nie odpowiedzieć. To trochę na wzór właśnie pozostałych kanałów. Muszę przyznać, że lubię oglądać takie Q&A małe, więc myślę, że nie jest niczym złym, jeżeli trochę podpatrzę właśnie taką konwencję odpowiadania na pytania po prostu. Co tu dużo mówić? Chyba wszystko to, co chciałem, powiedziałem. Jak mówię, przypominam o tym Biskupinie właśnie, o wideorelacji i o tym, żebyście obejrzeli właśnie Duel of Champions 11 odcinek, co o tym sądzicie, o tych dodatkach, że tak powiem, które są tam wrzucone. Mam wrażenie, że one trochę urozmaicą let's play, chociaż to jest taka prezentacja znowu, to coś mi się wyskakuje. Nie chcę się nawet tego czytać, za dużo tego jest, na pewno nie będę tego czytał na wizji. No dobra, dziękuję wam bardzo za uwagę, piszcie komentarze, oceniajcie film. Piszcie pytania, jakie do mnie macie. No i do usłyszenia. Hej!